Siema wszystkim. Jesteśmy w trakcie przechodzenia Feara dwójki. Nie pamiętam, gdzie jesteśmy. <clears throat> Kompletnie. <laughs> Ostatnio za dużo let's play nagrywam, żeby pamiętać, gdzie jesteśmy. No okej, jesteśmy w windzie. Mamy karabin, shotgun, inny karabin, inny shotgun, <laughs> granaty. No. Dobra, chcę wyskoczyć stąd. Czekamy. Dobra. Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Nie wiem, gdzie mamy iść. Dobra, idziemy tędy. Zniszczyć, ale jak? Dostać się do punktu zbiórki. Spoko. Aha, tam mamy iść. O, szczurek. Puch. <laughs> Nie no, źle zrobiłem, bo mam szczurki, więc nie będę zabijać szczurków. Dobry szczurek, dobry. Szczurki są fajne. Okej, wchodzimy wyżej. Dobra. Okej. Pewnie zaraz tutaj będzie walka z masą znaczy z duż... Shit, co to było? Nie wiem. <laughs> Jakoś się nie przestraszyłem. Okej. Spadam stąd. Dobra. Otwieramy przejście. Jakieś aktywności, repliki. Dobra. Demet. Aha, tu chyba jest ten motyw z tymi zjawami. To są te moje wymysły, które mogą mnie atakować. Nie jest to zbyt pozytywne. O, słyszę swoje... Uuu! Słodko. O, to jest fajne. Super sprawa. Bardzo fajnie to wygląda. O, tamtędy chyba mam iść. Dobra.
Aha, czyli ta dziwka nie chce mnie zostawić w spokoju. Nie wiem dlaczego. Nie chcę tam iść. Ale zarazem chcę tam iść. Dobra. Kłódki. Kłódki się rozpieprza. Ej. Siema kolego. Co my tu mamy? Dobra. Ej, ja chciałem wyjść na dwór. What the fuck? Co to jest? Ja pamiętam to badziewie, to było jakieś dziwne. To sterowało innymi tymi ludzikami. No zgińżeż wreszcie, gnojku jeden. Ała! Kurde, tylko nie pamiętam, jak to się zabijało ogólnie. Spierdzielaj. Chyba to zabiłem. O, jakiś... A nie, to jest pistolet. Ja nie chcę pistoleta. SMG. Apteczka. Uleczymy się, nie wiem po co. I weźmiemy karabin. To mi niepotrzebne, znaczy... Shit. Ej. Aha, to jest ten, o. Ła! Właśnie to są te gówna.
Karabin szturmowy. Tak, do wszystkiego mam amunicję. Nie lubię takich momentów, bo zaraz się okaże, że nie mam tej amunicji. Shit! Odejdźcie ode mnie. Nie lubię tych motywów, bo nie widać dokładnie, co to jest. O. Będziemy tam tym jeździć później.
Guys, I got a problem here, a big one. Genevieve just showed up with a massive Armacham hit squad on her tail. I'm sure she wants my help with something, but we're both dead if she leads them in here.
Shit, what's your location?
Come to Wade Elementary on Sycamore and Highland.
No dobra.
Oh, that stupid bitch. God damn it.
All right, let's hustle. We've got to get to them before Armacham does.
Znajdź wężową pięść. Dobra, ale nie, weźmiemy sobie jednak ten. Fuck. Co tu się działo? O. Wiecie co, jednak zmienię trochę sterowanie, bo to jest jednak trochę wkurzające. Interakcja? Nie. Walka wręcz. Tak. Środkowy. Widok, zbliżenie, tak. Prawy. Ok. Tu jest teraz uderzenie, a tu jest celowanie. Dobra. Tak jest dużo lepiej. Shit, spadam stąd. No. Czemu mnie palisz, mendo jedna? Zgiń. Dobra, weźmiemy sobie ten karabin. Giń, badziewiaku jeden. Kurde. Nie to.
Dobra, ten zginął. Bum! Shit! Nie chcę pistoletu, na cholerę mi pistolet. Tak, wziąłem pancerz, wiem o tym. Ej, tu są. Spadaj, gnojku. Fuck, wy też do mnie strzelacie granatami. Znaczy rzucacie. Dobra, oni używają tylko tego, jak widzę. To nie ma sensu się bawić. Ej, a tu co jest? O, informacje jakieś. Mecha pancerz. Dobra, chyba muszę... Albo i tędy muszę się wrócić. Dobra. Chyba muszę jednak na górę się skoczyć. Aha, faktycznie. Oj, oj, oj. Fuck! Co to było? <laughs> Dobra, aha, bazuka, dobra. Weźmiemy sobie... Nie to. O, to. Super, mamy
This is Griffin.
bazukę.
The stadium, but the damage is pretty severe.
Nie, to mi się nie przyda, to mi się przyda.
Hey! Wait! Wait, come back!
What's going on, Top?
Woman, there's something wrong with her. I think she needs help. I'm going after her.
Fuck!